Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś film pod tytułem Czy się odezwie i po co? Grupy trzy i mamy tak. Ogród, klucz i książka. Ogród numer dwadzieścia, książ-, klucz numer trzydzieści trzy i książka numer dwadzieścia sześć. Może Wam to coś podpowie. No, mi dwadzieścia sześć na przykład dużo podpowiada, ale to oczywiście wybór należy do Was. Zobaczymy, czy się odezwie, no i po co się odezwie. Ogród. Może w ogródku mam, miała Wam pomóc ta osoba. Albo przyjdzie, nie wiem, pożyczyć marchewkę. <laughs> Albo przyniesie szczypiorek, słuchajcie. Albo nie wiem co. Lepiej niech ja nie wymyślam. Kurde. Albo będzie chciała kogoś zakopać. <laughs> Na przykład. I poprosi Was o pozwolenie w Waszym ogródku. No dobra. Ogród. Czy się odezwie ta Wasza osoba? I po co? I czy Wy chcecie, żeby ta osoba się odezwała w ogóle? Zobaczymy. O, no chyba tak, bo te karty mi pokazują, że e, w ogóle Wasza postawa jest tutaj taka, że tak może udajecie albo uważacie, że to ta osoba powinna, nie wiem, zmienić zdanie, przyjść, przeprosić, może odezwać się, to ona powinna coś zrobić. Wy byście chętnie, moim zdaniem, no chcieli tutaj, żeby ona się odezwała, ale wy troszeczkę jesteście jak posąg, jak kamień. Być może ta osoba tak się zachowała, że to nie pozostaje wam już tutaj e, jakby inaczej myśleć, tylko no w ten sposób, że ta osoba powinna przyjść do was. Przyjść do was, czy odezwać się do was, to ona powinna. No i zobaczymy, czy się odezwie i po co. Hmm. Oj, wydaje mi się, że powiem wam tak, odezwać się odezwie. Mm. Natomiast nie, po, nie przyniesie to moim zdaniem jakiegoś dobrego rezultatu. Dlaczego? Dlatego, że wy się odwróciliście od tej osoby. Może mieliście dobre myślenie i nawet wiarę w tą osobę, no może nawet wierzyliście niż ktokolwiek inny bardziej w tą osobę, słuchajcie. Natomiast odwróciliście się. Nie wiem, czy was ta osoba w jakiś sposób uraziła, czy coś, nie wiem, co tutaj. Natomiast te karty pokazują tak, ona się odezwie i ona, słuchajcie, coś zrobi na pewno. Natomiast nie przyniesie to żadnych rezultatów, ponieważ wasza postawa będzie bardzo konkretna.
Ta osoba będzie musiała przemyśleć coś. Będzie w głowie miała to, że wy nadal się gniewacie, że wy w jakiś sposób jesteście niedostępni. Ja uważam, że w momencie, kiedy ta osoba się odezwie, ona nie będzie liczyła na Bóg wie co, ale będzie liczyła na to, że będziecie z nią normalnie rozmawiać, ale wy nie będziecie z nią normalnie rozmawiać i nawet gdybyście mówili, nie, no przecież ja normalnie rozmawiam, to ta osoba będzie wyczuwała, że nadal coś jest nie tak. Wy się pokazujecie, że ta osoba myśli, że jesteście nadal w jakiejś złości, że w nerwach jesteście. Ona się odezwie, ale dla mnie tutaj te karty pokazują, że ona dopiero kiedy się odezwie, to zacznie myśleć, o co chodzi, dlaczego tak w ogóle się zachowaliście. No i zobaczymy. Może wy postawiliście jakiś warunek, zdecydowaliście, w jakiś sposób powiedzieliście coś, mm, nie wiem, w jaki sposób wy coś, jakąś sytuację widzieliście i to spowodowało no jakby brak. W ogóle ta osoba może uważać, że jakiś brak szacunku mi do niej mieliście, czy że potraktowaliście ją w jakiś sposób, ale moim zdaniem wy nie mieliście wyjścia. Brak przy domu to karty pokazują. Brak przy domu. Albo ta osoba się od was odwróciła, bo to trójkąty. Mm. Bo trójkąty istnieją, no właśnie. Teraz mi się to pokazało, no. Po co ja żem to powiedziała? Kurczę. No może tak być. Albo ta osoba się odwróciła, bo stwierdziła, że wy jesteście zainteresowani innymi rzeczami, albo inną osobą. Mogło chodzić o zazdrość, takie rzeczy, że wy byliście w jakimś braku, tak? Ta osoba tego chyba nie rozumiała. Odezwie się. No, jest... Be... W ogóle te karty pokazują, że to będzie taka duża dosyć szansa dla was, jak ta osoba się odezwie. Ale ta osoba, no, nie ujrzy was tymi oczami, co kiedyś. Bo raczej pomyśli sobie, że chciała odnowić tutaj kontakt, bo ktoś komuś ewidentnie nie odpisuje tutaj. Może ta osoba nie odpisywała, zastanawiała się. Chciała odnowić ten kontakt, ale wy tak jakby nie bardzo jesteście chętni. Niby rozmawiacie, ale ta osoba nie wyczuwa, wiecie, że wy tu jesteście w stanie się pogodzić i wiecie, nie macie tego uśmiechu, tego entuzjazmu. Dlaczego? No właśnie. Ta osoba wyczuje, mm, że wy stoicie dumni, że pilnujecie swojego życia, że poszliście być może w pracę. No w miłości własnej wy się pokazujecie. Ta osoba wyczuje, kiedy się do was odezwie, że wy macie bardzo dużo miłości własnej. Może nie da się inaczej, bo będąc tu w tej znajomości, w kontakcie z tą osobą czy w relacji, te karty pokazują, że bardzo wierzyliście w tą osobę i byście tego nieba uchylili nawet, ofiarowalibyście całego siebie czy całą siebie. No ale ta osoba, widzicie, tu jest kontakt pokazany, w ogóle ten kontakt jest pokazany za, nie wiem, miesiąc z kawałkiem. O, schyłek lata bym powiedziała.
Ale nie będzie zadowolona z tego kontaktu ta osoba. Nie będzie zła, ale tak będzie się zastanawiała, dlaczego, tak? Zobaczy w tym dialogu waszym jakąś waszą miłość własną, że, że wy teraz bardziej o sobie myślicie niż o tej osobie. To nie jest tak, że ona będzie oczekiwała tego, że wy od razu, wiecie, padniecie w ramiona. Nie. Ale ona będzie oczekiwała, że wy się może ucieszycie, a wy będziecie tacy obojętni? Hmm. Jaka rada? Po co ona się tu odezwie? No ona się odezwie po to, żeby odnowić kontakt, żeby odnowić może uczucia, relacje, żeby coś się znowu zaczęło między wami dziać. Jaka rada dla was na tą znajomość? Nie, te karty pokazują nowe początki w życiu. Znaczy się to nawet nie jest rada, bo myślę, że wy już będziecie kroczyć nową ścieżką po prostu. No, znowu mi się ta karta pokazuje, jakby. Myślenie o sobie. Myśl o sobie, te karty radzą, ale myślę, że wy już myślicie o sobie. Tu jest karta zero i przy tym jest radość. Może nawet się cieszycie, że w jakiś sposób troszeczkę wypląta-, wyplątaliście się w tej znajom-, z tej, z tej znajomości. Mm, taka jest rada. Natomiast uważacie, że ta osoba powinna do was przyjść z czymś być może konkretnym. Ona tu się odezwie, ale ona nie będzie czuła, że wy chcecie, że się nie cieszycie, coś takiego. Może zrobiła wam przykrość, chcielibyście, żeby ta osoba się bardziej postarała. Tyle dla grupy numer jeden. Ogród. Klucz, moi drodzy. Klucz. A może trzeba wykopać, odkopać, może klucz był zakopany w ogrodzie. A właśnie. Jaki jest klucz do szczęścia? Klucz do szczęścia, powiedzmy, że to jest. A może ktoś komuś ma oddać klucze? Dobra, zobaczymy. Oj, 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 oj. Czy się odezwie i po co ta wasza osoba? Czy ona się odezwie? I po co? Czy wy chcecie w ogóle, żeby ta osoba się odezwała? Nie. Chyba wy, was ciekawi, ta, tak naprawdę, czy ta osoba, ale to karty pokazują, że to już jest klamka zapadła. Naprawdę zapadła klamka. Jakby dużo was kosztowało nerwów. Podglądanie tutaj jest. Hmm, czy się odezwie i po co? Tak jakby na ten moment te karty pokazują, że dla was to już zamknięta sprawa. Albo wy obydwoje zamknęliście tą znajomość czy relację. Czy się odezwie? Ta osoba już próbowała moim zdaniem coś zrobić. Hmm.
Ci, co mają dzieci z tą osobą, to karty pokazują, że dziecko będzie wykorzystywane tutaj. Będzie dziecko mówione jakieś rzeczy. Na przykład przed... To tak jakby ta osoba przedstawiała, na przykład jeżeli macie wspólne dzieci, to ta osoba tak jakby przedstawiała przed dzieckiem e, coś na zasadzie powiedz mamie, powiedz tacie, że mi to się teraz tak świetnie powodzi, e, że ja teraz, nie wiem, wyjeżdżam do Paryża albo do Australii, albo, nie wiem, kupuję Złoty Pałac, nie wiem co. Takie rzeczy tutaj będą raczej. Nie widzę, żeby ta osoba się mm, odezwała, chociaż nie, poczekajcie. Ja uważam, że ta osoba przy jakichś decyzjach tutaj, tu karty pokazują mi, że coś próbowała. Kiedy została podjęta jakaś decyzja, to jakby żal jej było, coś próbowała, ale spotkała się z odmową chyba z waszej strony. Jest pokazane odcięcie. Jeżeli miałaby, w ogóle nie ma czegoś takiego, że się odezwie bezpośrednio do was. Jeżeli już, to może wykorzystywać dziecko, wykorzystywać jakąś młodą osobę. Tak? Tutaj. Do prowadzenia może jakiegoś dialogu, do tego, żeby się dowiedzieć, co u was? Te karty mi pokazują, że ona jest, była, ta osoba próbowała coś zrobić być może na samym początku, albo jej się wydawało, że to nie wiadomo jaka próba była, a wy na to nie poszliście, bo to było byle jakie. Na pewno te karty pokazują, że były podejmowane jakieś decyzje przy was, przy tej znajomości, przy tej relacji, przy tym związku i ta osoba po tych decyzjach próbowała coś, nie wiem, wyjść z jakąś propozycją, coś takiego, ale tu ona się bardzo przeliczyła, tu jest przykrość pokazana. Spotkała się z dużą przykrością, odcięła się ta osoba, nie chce jakby, już wie, wie, że nie wyjdzie więcej z tą propozycją, ale może dziecko wykorzystywać lub jakąś młodą osobę. Wy mogliście mieć nawet wspólny dom albo mieszkać pod jednym dachem. Wychodziła z jakąś pomocą, z jakąś inicjatywą, coś chciała od was, ale wy tutaj nie wiem. Ale to spotka-, ale to, to nie, to tylko doprowadziło do jakichś nerwów i kłótni. Hmm. To tak jakbyście wy wiedzieli, że wy już na pewno nie chcecie tej osoby przyjąć, czy nie chcecie z nią rozmawiać, czy nie chcecie mieć związku, czy czegokolwiek z tą osobą. No właśnie. Tu w ogóle się pokazuje bardzo dużo domu i rodziny. O, więc ta osoba się do was nie odezwie, bo ona się czuje tutaj jakby mm, obrażona, że ona na pewno się nie... Jest w takiej pewności, że na pewno się nie odezwie. Ale te karty mi mówią, jeżeli wyjeżdża za granicę, może do tego, nie wiem, posługiwać się dzieckiem, mówić dziecku o jakichś swoich fantastycznych planach, nie wiem, żeby wam było przykro.
Dziecko tu jest albo młoda osoba, albo mówić tej młodej osobie, która was zna, o swoich nie wiadomo jakich planach, że jest jej teraz cudownie i wspaniale, żeby wam było przykro. Jaka rada dla was na tą znajomość? Hmm, jaka rada? Jeżeli macie dzieci z tą osobą, te karty pokazują zatrzymaj finanse. Nie wiem, o co chodzi. Hmm. Jaka rada? Wy jesteście osobą wrażliwą i uczuciową. Te karty pokazują, żeby przemyśleć tą sytuację z tą osobą. I nie wiem, odzyskać jakieś pieniądze, zatrzymać coś, odebrać od tej osoby, ale nie wydzierać, tylko że może ona ma coś, co jest wasze. Te karty pokazują. Zatrzymaj coś, co jest twoje. Hmm. Taka rada. Wybraliście grupę numer dwa, klucz i tyle dla kluczyka. Czy się odezwie i po co? Grupa numer trzy, książka. Że pożyczaliście książkę, słuchajcie, albo nie wiem. <laughs> Od razu mi się kojarzy, jak koleżanka pożyczyła kiedyś od innej koleżanki garniturek dla swojego syna. A tej drugiej koleżanki mąż tam schował pieniądze, słuchajcie. Całe życie kitrał pieniądze i schował te pieniądze do tego garniturka, żeby ta koleżanka nie znalazła. A ta pożyczyła ten garniturek innej koleżance właśnie. I wiecie co? Mi się tak naśmiały z tego. No dobra. Hmm. Czy się odezwie i po co? Czy wy chcecie, żeby ta osoba się do was odezwała? Czy to wam jest jeszcze w życiu potrzebne? Oj, nie odezwie się, moi drodzy, bo te karty pokazują tą osobę. Będzie czekała bardzo długo na kontakt, ale te karty pokazują zawsze taką sytuację, że hmm, emocje są między ludźmi nadal, cały czas jest przyciąganie, ale ta osoba z jakichś powodów przygląda się, czeka, wy czekacie, aż w końcu ta osoba stwierdza, że jest jej przykro, że się z nią nie skontaktowaliście i odwraca się w ogóle całkowicie od miłości. Zobaczmy, czy wy chcecie.
Wy uważacie chyba, że ta osoba zamknęła tutaj tą jakąś sytuację między wami. Że tutaj już nic nie ma, że tutaj nie ma czego, czego szukać. Natomiast te karty mówią, że gdzieś tam w głębi jednak czekacie z cierpliwością, a może się coś jeszcze wydarzy. Ta osoba też patrzy tak naprawdę. Może jej było ciężko w tej znajomości z wami. Ona się spełnia bardzo, ta osoba, ale te karty pokazują, że się nie odezwie. Ona będzie czekała, czekała i czekała, aż w końcu stwierdzi, że wy chyba nic nie macie do tej osoby, wam chyba nie zależy. Karty pokazują, że będzie tej osobie przykro i odwróci się całkowicie od miłości. Tak jakby miłość przestała dla tej osoby istnieć. Zawiedziona się moim zdaniem będzie czuła ta osoba. Ale może być taka sytuacja, że tak, że tutaj między wami jakby coś wygasło, zostało zamknięte definitywnie, może nawet to ta osoba. Bo przy niej się pokazuje, że jej mogło być trudno, ciężko, że ona mogła czegoś w tej relacji, znajomości nie ogarniać i ona stwierdziła, że może trzeba to jakby zamknąć, tak? Albo się samo, że tak powiem, umarło śmiercią naturalną. Hmm. Może wy chcieliście czegoś więcej. Te karty pokazują nowych początków, rodziny, a ta osoba tutaj mm, była w nerwach, moim zdaniem. W przeszłości mogła być w jakimś nerwie. E, nerwowo tutaj się pokazują. Teraz ona się spełnia, ta osoba jest zadowolona. Ha. Ale czeka. Dla mnie ona bardziej czeka na wasz kontakt, moi drodzy. Wasz czeka na kontakt od was. Że wy się skontaktujecie, że wy coś zrobicie. Hmm. W ogóle taka trochę sytuacja jest tutaj pokazane, że ta osoba mogła się odciąć, bo ta znajomość dla niej tak nie rokowała. Odciąć się i teraz jest jej głupio na przykład zadzwonić, czy odezwać się. I teraz tak, no niby tu się, wiecie, umarło śmiercią naturalną lub zostały zamknięte. Wy tak patrzycie w kierunku tej osoby i jakby nie macie chyba ni- żadnej miłości więcej w życiu, więc patrzycie tam w kierunku tej osoby, cierpliwie sobie czekacie. A ta osoba jest, też karty pokazują, że jej się dobrze teraz powodzi i ona patrzy w waszym kierunku, uważa, że to wy powinniście się odezwać. Dlaczego? No bo jest tutaj pokazana sprawiedliwość, może wy sobie zażyczyliście, że chcieliście być z tą osobą w konkretniejszej relacji, tak, a ta osoba nie dała rady. Mm, bo karty pokazują, czego ona czeka. Bo tu karty pokazują, że jest sprawiedliwość przy tym związku. Czyli może rozstaliście się dlatego, że wy chcieliście na przykład, albo ktoś tutaj chciał tego związku. I ta osoba czeka, ale nie odezwie się, bo karty pokazują, będzie czekać, będzie czekać. W ogóle te karty pokazują tak siedem miesięcy od momentu, kiedy się rozstaliście, tak? E, że może nadal ta osoba czekać, ale ona, tu już karty pokazują. Mm.
E, jeszcze z miesiąc, dwa. Te karty pokazują przykrość przy tej osobie, że ona będzie rozczarowana, że się nie odezwaliście. Wręcz karty pokazują złamane serce. Że myślała, że coś się jeszcze zmieni. Nie zmieniło się. Ta osoba całkowicie odwróci się od miłości. Od jakichś spotkań. No bo nie ma wiadomości, nie ma propozycji, nie ma wiadomości, nie ma spotkania. Całkowicie ta osoba odwraca się od miłości. Nie ma czegoś takiego, że ta osoba pójdzie, wiecie, w innym kierunku, wybierze kogoś innego. Nie. Te karty pokazują, ona całkowicie odwraca się od miłości. Nie chce, żeby w jej życiu była miłość, zajmuje się pracą, swoimi sprawami. Jest naprawdę w wielkim takim chłodzie. Jaka rada dla Was na tą relację? No faktycznie karty pokazują, że Wy możecie zawalczyć o tą relację. Naprawdę te karty to pokazują. Jeżeli rozmarzacie się czasami na temat tej osoby, aby było coś trudnego między wami, hmm, to te karty mówią, że ty możesz zmienić to, co jest między wami. Możesz napisać wiadomość, możesz zadzwonić. To jest strasznie trudne czasami. Jeżeli marzysz sobie o tej osobie w ten sposób, e, przestań być w pustych marzeniach i zadziałaj. I te karty pokazują zmiany, pokazują podróż, coś takiego. Chcesz być, chcesz być szczęśliwy czy szczęśliwa. To jest jakby być może ostatni moment, żeby zadziałać, jeżeli bardzo tego oczywiście pragniecie. Bo jeżeli nie pragniecie, to już jest wasza sprawa. No i tyle dla grupy numer trzy. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.